Cześć, ja nazywam się Łukasz Kupian i jestem założycielem firmy XDENTAL, której specjalizujemy się w kompleksowym wyposażeniu nowoczesnych gabinetów stomatologicznych. Ten film jest kontynuacją serii Klinika od zera, tak naprawdę Klinika od A do Z, w którym pokazujemy, jak tworzymy nowoczesną klinikę stomatologiczną w Katowicach. Wspólnie z...
Cześć, Dominiką Skałbą, jestem architektem, prowadzę biuro D N A Architekci i specjalizujemy się już od kilkunastu lat w projektowaniu obiektów służby zdrowia, ochrony zdrowia, głównie stomatologii.
Na tym konkretnym przykładzie chcielibyśmy Wam pokazać, jak taki gabinet tworzymy. Ostatnie trzy odcinki opowiadały o tym, jak spotykaliśmy się z klientami na podstawie tego, jakie możliwości są w lokalu, powstały też już koncepcje wyposażenia i projekty, a dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać kolejny etap, czyli już to, co się dzieje na budowie.
Tak, w międzyczasie uzgodniliśmy z klientem ostateczną koncepcję, powstały rysunki techniczne na budowę, rysunki wykonawcze. Są to rysunki zarówno ogólnobudowlane, jak i rysunki szczegółowe detali rozwiązań poszczególnych elementów. Lokal mocno się zmienił, ponieważ z otwartej przestrzeni nagle wyłoniły się poszczególne pomieszczenia. Chciałabym Was oprowadzić, pokazać, jak działa ekipa i do, do czego doszliśmy.
Kanał rozwijamy dzięki XDENTAL, dystrybutor wyposażenia gabinetów stomatologicznych, dostawca takich marek jak Dentsply Sirona, Dürr Dental i Melag. D N A Architekci, architekci z uprawnieniami, którzy specjalizują się w projektowaniu nowoczesnych placówek stomatologicznych. Medic D N A, polski producent mebli medycznych. Klinika od A do Z. Jako jedyni uczymy, jak tworzyć nowoczesne gabinety stomatologiczne. Linki do naszych partnerów znajdziesz w opisie tego filmu.
Tak, więc znajdujemy się teraz w holu wejściowym. Tutaj jest wejście główne. Za chwilę po tej stronie zobaczymy szafę, gdzie klient się będzie mógł rozebrać, gdzie będzie się mógł napić kawy, gdzie będzie miał y, taką swoją, że tak powiem, strefę y, obsługi, ale również personel będzie miał pewien, w pewnym sensie y, magazyn. Łukasz stoi w miejscu lady, k-, która rozpocznie się w tym miejscu.
Już uciekam.
Tutaj zawisną dwie fajne, duże lampy. Z tyłu panie będą miały swoją szafę z archiwizacją, a natomiast tutaj mają takie pomieszczenie techniczne, ale również pomieszczenie ciche, które pozwoli im komfortowo odbywać rozmowy telefoniczne. Następnie w tym miejscu strefa wypoczynkowa, strefa z miękkimi siedziskami, z telewizorem, z możliwością prezentacji i również to, co było dla nas ważne, to żeby pacjent mógł sobie wyjść na taras, gdzie, który będzie również zaaranżowany, gdzie może po prostu zrelaksować się przed przyjemnymi zabiegami, które go czekają. Tu jeszcze czego brakuje, to brakuje nam zamknięcia szklaną ścianą. Będzie to szkło specjalnie gięte po łuku i w tym miejscu, można powiedzieć, się znajduje serce, które dba o czystość w gabinetach. Tu będzie się odbywała sterylizacja wszystkich urządzeń. Natomiast zaraz przy recepcji znajduje się pomieszczenie, gdzie będzie wstawiony rentgen.
Ponieważ nie każdy pacjent musi iść do gabinetu, może to po prostu zostać wykonane tylko zdjęcie i można sobie przejść do, z tym zdjęciem gdzieś pomaszerować dalej.
Mhm. Dobra, to ja mogę powiedzieć dwa słowa w sumie w temacie R T G też, bo to też był na takim wczesnym etapie, policzyliśmy zalecenia do projektu osłon radiologicznych, do ochrony radiologicznej, po to, żeby też zoptymalizować koszt przygotowania osłon w tym gabinecie, czyli w tej pracowni rentgenowskiej, gdzie będzie stał tomograf z cefalometrią, ale też w gabinetach, gdzie będą aparaty punktowe, po to, żeby nie przepłacić, nie zabezpieczyć tego nie wiadomo jak, tylko żeby to było zrobione rzeczowo i żeby w łatwy sposób uzyskać pozwolenie na użytkowanie aparatu.
Proszę.
I tutaj padły, padła decyzja na zabezpieczenie płytami SafeBoard, które montuje się w bardzo prosty sposób, podobnie jak płyty kartonowo-gipsowe, a również chronią przed promieniowaniem. Tu teraz jest ciemno, więc ciężko będzie to pokazać, ale tomograf z cefalo będzie zainstalowany za takim, w takiej wnęce. Tutaj będzie przygotowane biurko z umywalką, z komputerem, po to, żeby się operator za takim rogiem, powiedzmy, schował i żeby w prosty sposób mógł wykonywać badania takiemu pacjentowi.
Ja jeszcze do, odpowiem do samym pomieszczeniu y, zaprojektowanym na potrzeby rentgen, ren, urządzenia rentgenowskiego. Otóż zostało ono z premedytacją zaprojektowane w takim kształcie, by obniżyć y, konieczność ilości zastosowanych osłon, co potwierdziły właśnie potem obliczenia tych osłon. I jako ciekawostkę dodam, że dzięki takiemu właśnie rozwiązaniu udało nam się zaoszczędzić trzy tysiące złotych na samym braku osłon do drzwi wejściowych do pomieszczenia. Zapraszam dalej, tak jak mówiłam, tutaj sterylizacja. Tu natomiast mamy toaletę dla pacjenta. Nie ma co tutaj za dużo mówić, jest ona po prostu dostosowana dla osób niepełnosprawnych. Natomiast w tym pomieszczeniu znajdzie się pomieszczenia socjalne pracowników, szatnia, miejsce na przygotowanie posiłków oraz toaleta.
Mhm. I tam w oddali jest też pomieszczenie techniczne.
I tam jest nasze serce, pomieszczenie techniczne.
Tak, którego nie będziemy też tak pokazywali, bo jest tam ciemno, za bardzo nie ma jak wejść, ale tam zbiegają się wszystkie instalacje ssące i sprężonego powietrza po to, żeby zasilić unity w sprężone powietrze od kompresorów i od y, moc ssącą z pompy ssącej. Także te instalacje też widzicie już tutaj w podłodze. Tak, na przebitkach zobaczycie, jak one dokładnie wyglądają, jak są zrobione.
Zapraszamy do gabinetów. W gabinetach już widać przebieg instalacji. Jest on wykonany zgodnie ze schematem instalacji, który wykonaliśmy my w naszym biurze wraz z uzgodnieniami właśnie z XDENTAL.
Mhm.
Więc pierwsze, co powstało, to dokładnie zaprojektowany układ funkcjonalny, gdzie
Następnie w sumie koncepcja wyposażenia.
koncepcja wyposażenia, tak, i potem na podstawie tego
Projekty do wszystkich y, urządzeń, plus właśnie te projekty ochrony wspomniane już wcześniej przy, y, przy tomografie, no bo tu wszędzie mamy też w gabinetach zaplanowane aparaty punktowe, więc też trzeba było te osłony policzyć po to, żeby i dopasować dobrze ustawienie unitów i osłony, które są wykonane. Później po wykonaniu takiego projektu
przekazaliśmy projekt do wykonawcy. Wykonawca zgodnie z projektem wybruzdował sobie trasy pod, pod to, używając szablonu unitu, roz, rozprowadził instalację tak, by niczego nie brakowało.
Czyli takim szablonem też zweryfikowaliśmy dokładne umiejscowienie instalacji względem tego, co było zaplanowane na projekcie, po to, żeby mieć odniesienie w rzeczywistości, jak to faktycznie wygląda, tak żeby te unity pozwalały na ergonomiczną pracę i z meblami, i ogólnie ze wszystkim, co będzie w gabinecie. Są też przygotowane od razu szpilki montażowe, po to, żeby względem szablonu montażowego, żeby instalacje były tak rozprowadzone lub inne rzeczy, media, które mogły być gdzieś w podłodze w okolicy unitu, żeby nie ryzykować przewiercenia przy instalacji, bo to jest potem niebezpieczne i może generować później opóźnienia w, w uruchomieniu gabinetu. Jakby to jest już też przygotowane.
Tak, więc tutaj są, jesteśmy tutaj w strefie czterech gabinetów. Kamera stoi w głównym, w głównym korytarzu, w którym porusza się pacjent. Natomiast gabinety pomiędzy sobą są połączone drzwiami przesuwnymi, które będzie poruszał się personel i ewentualnie będzie sobie przez te drzwi przekazywał jakiś sprzęt, który jest chwilowo używany w danym gabinecie. Tutaj jest drugi gabinet, chyba największy, najbardziej widny, z dużymi przeszkleniami i tutaj podobnie widzimy już przygotowane instalacje. Jest to gabinet końcowy, więc jest ich zdecydowanie mniej.
W trakcie projektu układu funkcjonalnego i wyboru koncepcji wyposażenia padło też na to, że nie bardzo pasuje, żeby aparaty punktowe w gabinetach, nie we wszystkich oczywiście, były montowane na ścianach, tylko zrobiliśmy je na unitach i pod to musiały też zostać przygotowane feszle na przewody, tak żeby połączyć głowicę montowaną na unicie ze skrzynką sterującą, która będzie montowana na ścianie. I to też musiało być przewidziane już na tym etapie, żeby te przyłącza móc przygotować, żeby potem nie było żadnych niespodzianek. No i do tego też została na każdy gabinet policzona ochrona radiologiczna pod konkretne aparaty i pod konkretne ustawienie. W tym kolejnym gabinecie też z kolei tego, że są duże przeszklenia, czyli jakby dookoła jest okno, więc też nie było możliwości, żeby instalować aparaty, aparat punktowy na ścianie, no bo jej po prostu nie ma, więc też padło na to, żeby aparat był zamontowany na unicie, a skrzynka sterująca tylko na słupie, bo innej możliwości nie było, no i też te przyłącza trzeba było przy tym, przy tym przewidzieć.
Ja opowiem jeszcze może o samym budynku, ponieważ widzimy tutaj też szereg instalacji takich bytowych, które są zapewnione, bo jest to wentylacja, klimatyzacja i tak naprawdę sam budynek jest wymagający. Jest to budynek, w którym jest oddymianie i też bardzo sztywny układ konstrukcyjny, więc to, co tutaj się podziało, to dzięki temu, że pierwotnie powstał układ funkcjonalny, zostały wytyczone przebicia przez stropy i cała nasza kanalizacja jest prze-, przeprowadzona jeszcze przez dewelopera, że tak powiem, przez lokal sąsiada. To też jest bardzo istotne, ponieważ przy tak mocno uwarunkowanych budynkach, żeby mieć to na samym początku dobrze przemyślane, bo, bo w tym momencie nie jesteśmy w stanie dołożyć nawet umywalki tutaj, tak? Coś, co jest banalnie proste, często w te, takich budynkach jest niemożliwe.
No i to też musiało być przewidziane z tą kanalizacją pod kątem unitu, bo kanalizacja w unitach jest bardzo nisko, w sensie ten punkt spływu, więc to jest nie już na, na wysokości umywalki, tylko bardzo nisko i to później też.
Tak, tak. Tak, więc to, co widzimy, no to mamy tylko tyle miejsca na prowadzenie tych instalacji, więc jakby trzeba było tak to rozmierzyć, żeby tych przebić sąsiad miał jak najmniej, a żeby tutaj wszystko móc podłączyć.
No i też y, tory prowadzenia wszystkich instalacji musiały być też zrobione w przemyślany sposób, które łączyły wszystkie gabinety po to, żeby nie było tego cięcia też dużo, nie? Żeby te prace też ograniczyć czasowo do minimum, no bo to każda godzina pracy kosztuje.
Montowane są y, przyłączenia do unitu. Krótko na temat, żeby nie blokować chłopakom roboty.
Więc jesteśmy w trakcie, w trakcie zaawansowanych prac. To tylko jeszcze też krótko powiem o tych, że są szpilki w podłodze znowu po to, żeby tę instalację tak poprowadzić, żeby nie przewiercić żadnego, żadnej rurki później przy montażu. A dwa, że też dzisiaj będąc na budowie, korzystając z okazji, od razu sprawdzamy i konsultujemy, rozmawiamy na temat tych przyłączy, różnych wariantów, czy są wykonane zgodnie z tym, co było na projekcie, czy są jakieś pytania i też takie wizje lokalne na takich budowach odbywamy po prostu i sprawdzamy, czy na przykład wszystko jest ok, żeby potem nie było niespodzianek. No i ostatnia finalna wizja lokalna jest przed takim kluczowym elementem, czyli zalania wylewek czy zamknięcia ścian tam, gdzie jest elektryka, po to, żeby przed y, finałem sprawdzić, czy jest wszystko ok.
No i to, co jest ważne, to te szpilki, które dzisiaj widzimy na budowie, one już zostały uwzględnione nawet w projekcie tych instalacji, tak? Właśnie po to, żeby wszystkie mogły zostać wykorzystane do montażu, a nie żeby fotel był zamontowany tylko częściowo. Tak jak widzicie, <laughs> obecnie na budowie trwają prace ogólnobudowlane i powoli one będą dobiegać końca. Myślę, że przed nami jeszcze z półtora miesiąca takich ogólnych robót. Powoli zjeżdżają również tutaj zamówienia, które wykonujemy z naszego biura. Przyjeżdżają płytki, przyjeżdżają toalety, cała armatura, lampy, więc zaczynamy to magazynować. Przyjeżdżają już takie elementy też mocno wykończeniowe, jak jakieś tapety, dodatki. Rozpoczęliśmy już proces, proces zamówienia mebli po to, żeby wszystko bez opóźnień mogło wystartować zaraz, jak panowie wyjdą z budowy. Kolejny nasz film to tak naprawdę pokaże etap montażu sprzętu już w wykończonych wnętrzach, w tym, co będzie jakby na gotowo, tak?
Mhm. Tak. Czyli warto też naśledzić, no bo kolejnym filmem takiego Dominika Słonia to będzie montaż sprzętu. Możliwe, że on się zgra z montażem mebli, ale tego jeszcze nie wiemy dokładnie, harmonogram się ułoży, ale prawdopodobnie pokażemy i to, i to, żebyście wiedzieli, więc będzie szczegółowa relacja z tego, jak taki montaż sprzętu wygląda, więc to też może Wam rozwiać pewne wątpliwości do tego całego procesu, ile to trwa, jak to wygląda, z czym to się dokładnie wiąże. W dwóch słowach jeszcze odnośnie tego, jeżeli planujecie otworzyć gabinet stomatologiczny, klinikę, przychodnię i chcielibyście z naszego ramienia jako XDental, czyli dystrybutora dostawcy sprzętu do, i wyposażenia do gabinetu, żebyśmy my w podobny sposób też dopilnowali tej budowy, przygotowali przyłącza, odbyli takie wizje lokalne, policzyli ochronę radiologiczną, a też pomogli zbudować koncepcję wyposażenia i taki sprzęt dostarczyli, to możecie się do nas odezwać. Link macie w opisie tego filmu. Jesteśmy w stanie taką usługę nadzoru i doradztwa przeprowadzić na bardzo wczesnym etapie takiego przedsięwzięcia, bez konieczności podejmowania przez Was finalnej decyzji co do zakupu wyposażenia. A jak możemy to zrobić, no to dowiecie się już po kontakcie z nami. Ja myślę też Dominika w dwóch słowach chętnie powie, co ona może z swojej strony zaoferować dla takich osób.
Tak, ja, ja ze swojej strony to tak jak tutaj może niektórych dziwi, że już na tym etapie, gdy panowie są, zamówiliśmy meble, Ale korzystamy z naszej autorskiej, naszego autorskiego produktu, z naszej serii mebli gotowych, które niczym klocki Lego będą tutaj pasować i które tak naprawdę będziemy za chwilę tylko montować. Serdecznie zapraszam do przejrzenia, do przejrzenia naszej oferty i do, do zapoznania się z tym. A natomiast jeżeli chodzi o samą usługę projektową, to pamiętajcie, że możemy tak naprawdę z Wami być od początku do końca, to znaczy rozpoczynając analizę lokalu i rozrysowując jego układ funkcjonalny. Potem zadbamy o to, by właśnie wszystkie instalacje bez kolizji, bez braków zostały doprowadzone do miejsc, w których powinny być. Zawsze przy unitach wspiera nas Łukasz lub Kamil, którzy nas koordynują też, więc tak ważne jest, by już na tym etapie układu funkcjonalnego właśnie wybrać ten sprzęt, żebyśmy docelowo sobie to wszystko zaprojektowali. Pamiętajcie, że pomożemy Wam ze wszelkiego rodzaju procedurami urzędowymi, sanepidowskimi i również zaprojektujemy wnętrza, które będą niepowtarzalne, po których Was klient będzie rozpoznawał i gdzie będzie chętnie przebywał. A na koniec architekci w naszym biurze mogą stanowić wsparcie budowy, gdzie odciążą tak naprawdę Was od podstawowej koordynacji budowy polegającej na zamówieniu poszczególnych elementów, tak by właśnie ekipa budowlana nie miała przestojów, by można było wszystko kontynuować i by nie trzeba było jeździć po sklepach i na gorąco szukać jak, jakichś elementów. Generalnie już na etapie koncepcji, gdy mamy wybrane elementy zatwierdzone, architekci zwracają się potem do dystrybutorów, do producentów o oferty, zamawiają to w imieniu państwa i dostarcza, jest to dostarczane na budowę. To dla osób, które są na etapie budowy lub w trakcie, ale również mamy z Łukaszem pomysł dla tych, którzy dopiero myślą lub przymierzają się do inwestycji.
Tak, czyli jeżeli przeszło Ci przez myśl, że chciałbyś stworzyć swój gabinet stomatologiczny, swoją przychodnię, klinikę, swoje miejsce pracy, czy to w lokalu, czy chciałbyś coś ewentualnie wybudować, to przygotowaliśmy takie kompleksowe szkolenie pod marką Klinika od, od, od A do Z, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. I szkolenie prowadzi od samego początku procesu, gdzie my wspólnie z Dominiką dyskutujemy na tematy związane z wyborem działki, wyborem lokalu, wymaganiami, pozwoleniami, dokumentacją. Opowiadamy ten cały proces otwarcia gabinetu, kliniki czy przychodni od A do Z. I taki kurs, szkolenie uprości Ci i ułatwi Ci i przygotuje Cię przede wszystkim do oglądania lokali, do, do szukania działek, do konkretnego wyboru, do rozmów z projektantami lub, co byśmy chcieli najbardziej, do współpracy z nami.
Tak naprawdę to jest taki przewodnik, który ma posłużyć przyszłemu inwestorowi w edukacji i w tym, by odnalazł się w tej przestrzeni zawiłości budowlanki, bo jak widać, trochę się tutaj dzieje.
Trochę tak. Dziękujemy za obejrzenie do końca i widzimy się w kolejnym materiale, gdzie już będziemy instalowali sprzęt.
Dzięki.
No i oczywiście zapraszamy do śledzenia naszych kanałów na YouTube, social mediów, Instagramów, D N A Architekci, XDental, Medic D N A, linki, Klinika od A do Z i wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu.
Klinika od A do Z.
Jeszcze raz dzięki, cześć.
Cześć, dzięki.